Cześć, Chris z tej strony. Witam Was na gospodarstwie na mapie Horsch Agrovation. I teraz tak, od chyba naszego ostatniego spotkania udało mi się na małych polach tutaj, nazwijmy to tak, tych dziesięć jedenaście zebrać soję, posiać owies, bo tak stwierdziłem, że chyba będę teraz robił owsiane. No tu cały czas się tak waham, czy brać już to duże pole, czy nie. No ono ma rzepak. Czy może po prostu najpierw któreś tą trzynastkę tutaj, ale tak się zastanawiam, co tam można by było posiać. No czekam też na zwierzątka, żeby doszły do jakiegoś tam wyższego ceny, jeśli idzie o świnki, i tak myślę, że po prostu wtedy jak będzie ich dość dużo po tej wysokiej cenie, to pójdą na sprzedaż. Pewnie to nie jest mało, nie jest wysoko opłacalne, ale jest tutaj, tak szczerze mówiąc, profilaktycznie wpadłem na pomysł, żeby zrobić sobie kiszonkę. Tak, to nie wiem do końca, ile jeszcze jest jej potrzebne, ile mam jej na silosie. Właśnie sobie pójdę zobaczyć. O, jesteś, mamy tam jakiś ciągnik. Mamy Lindenera gdzieś tam. O, właśnie tu. Nie wiem, czy ta przyczepa jest pełna. Pewnie tak. Tu na ten nasz zakątek, znaczy do pięćdziesiąt tysięcy litrów kiszonki. No, krów tutaj za dużo jeszcze nie ma. Tu, jak widzicie, no całkiem fajnie to wychodzi. Szczerze mówiąc, te drzewa bardzo mi się podobają, jak tutaj jest zrobione to. Te drzewa, które tutaj były, są właśnie koło obory i koło chlewni. O, tak zobaczymy, ile tutaj jest w silosie. Jest oj, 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 osiemset piętnaście tysięcy. No to chyba tak na wyrost tam to robię. No ale cóż, tam kiszonka może posiedzieć. Zaraz zobaczmy, ile tu mamy krówek. No mamy sześćdziesiąt sztuk, a o ile dobrze pamiętam, no możemy mieć tu dwieście siedemdziesiąt. No tak naprawdę nie chcę wydawać za dużo pieniędzy. Mógłbym, ale nie chcę. Bo już mamy jakieś w wieku takim udojowym i rozrodczym, o ile dobrze pamiętam. Dojrzałość płciowa, no ciekawe, bo jeszcze nie mają dojrzałości płciowej, ale już dają mleko. No zarąbiście.
Tak dla wyjaśnienia, dla tych, którzy nie wiedzą, krowa daje mleko, no tak naprawdę, żeby wykarmić ciele, czyli najpierw musi ciele urodzić i dopiero potem zaczyna dawać mleko. Więc tak naprawdę to, to chyba musi być, mieć tą tak zwaną dojrzałość płciową, ponieważ no, jakby to powiedzieć, no musi już urodzić dziecko, tak? Czyli mieć jakoś już tam małego cielaczka. Mamy tutaj dwieście czterdzieści sztuk, mamy jedną czwartą. No teraz zakładając, że będą mieć pojedynczo, to za chwilę będziemy mieć pewnie sto dwadzieścia. Więc będziemy mieć ten dość szybki przyrost. I wtedy będzie można... A jeszcze właśnie nie zobaczyłem. A jestem ofiara. O, jeszcze tu miałem sobie wyskoczyć. Bo teraz będą za niedługo nas czekały trochę zakupów sprzętu. Tutaj co nam tu rośnie? To mamy chyba tak soję teraz. A ona jest nisko wymagana, nisko azotowa. Natomiast tu już następne, nie wiem, może w tym odcinku jeszcze zrobimy zakupy. No tak, żeby wykorzystywać no to, co mamy tutaj, czyli naszą, nasz naturalny nawóz. Zobaczymy, czy podjedziemy do... No tak naprawdę to w trakcie zakupów się okaże, czy będzie coś więcej kupowane. W każdym razie na pewno będą to sprzęty z dodatku Pump and Hoses. Tutaj nie bawiłem się jeszcze wężami. Zresztą na... Znaczy, powiem tak, ja bawiłem się nimi, bo na którychś tam swoich save'ach, ale nie bawiłem się na żadnym save'ie tutaj publikowanym, tak? Na żadnej mapie. No więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Szczerze mówiąc, mi się to bardzo podoba. Zobaczę tutaj, czy uda mi się pewne rzeczy zrobić, bo tak, żeby po prostu no, dość daleko to dostarczyć, ale to pewnie trzeba będzie mieć kilka ciągników i tak dalej. Zobaczymy.
Może jednak będzie się opłacało kupić któryś z wozów ciężkich. Mam ciężkie ciągniki, więc mogą nawet duże obciążenie wymagać, bo jak zobaczymy tutaj co mamy, mamy Horsch, mamy Pump and Hoses. W dodatku, no to mamy ten taki wóz, mamy czterdzieści dziewięć tysięcy litrów, to jest sporo, ten ma piętnaście, ma dwadzieścia pięć. No, tak naprawdę ten jest największy. Wymaga tylko dwustu koni, więc to nie jest tak dużo. Hmm. Aczkolwiek wydaje mi się, że tam się chyba jeszcze w jakimś dodatku w, w, no, w jakimś no, update'cie pojawił inny. Też zastanawiam się, czy może nie warto będzie taki jakiś wziąć z dodatkowym, tak żeby był ten zbiornik buforowy. No bo tutaj chyba też jest. Powiem wam, że kiedyś chyba próbowałem z tym coś robić i chyba mi się nie udało wykorzystać, ale być może po prostu źle podpinałem, bo tutaj no w sumie ciągniki mam wystarczające do tego. I... Aha, czyli tu jest przyczepa narzędziowa do tego. Być może nie podpiąłem tego oddzielnie. Zobaczymy ten. No tutaj wydajność pompy jest siedemset metrów. Tej, no w ogóle tu jest dla mnie to jest jakiś kosmos, ponieważ ma być zbiornik buforowy i tu mamy pompę, która daje na półtorej kilometra, więc nie rozumiem tego. O, ten ma w sumie piętnaście tysięcy litrów, ale ma bardzo mocną pompę, bo ma na dwa i pół kilometra. Tutaj tak samo, więc nie wiem, czy to nie będą ciekawsze, ale to zobaczymy, zaraz będę musiał pomyśleć. Tak naprawdę, może nie w tym odcinku, a może już. No mamy czas do zbiorów soi.
ponieważ już tam chciałbym zrobić. Oj, ten coś tu pracownik robi nam jakieś dziwne chocki klocki. A, no dobrze, zróbmy może tak jeszcze. Spróbujmy pozbierać to, czego on nie pozbierał. Wiem, że dawno kiszonki nie robiłem. A pewnie już nawet zapomnieliście, jak to się robi. Będzie prawie okazja do przypomnienia. O, tu sobie przerzucimy troszeczkę inaczej. No, tak, żebyśmy mogli objechać w kółko to, co było niezgrabione, niezebrane. Tak naprawdę cały czas zastanawiam się, co tutaj, no nie chciałbym tego pola wykorzystać na jakieś budowle, parkingi tym podobne, czy jakieś sprzęty, jakieś magazyny, fabryki i tak dalej. Ale też nie mam pomysłu, co na nim robić. O, ciekawa animacja, jak zbiera taką jedną wielką kupę robi. A tak, wyłączyć zgrabiarkę, bo tu mamy równo. I tam jeszcze jest jeden do przejazdu koło drogi, że tak powiem, czy koło drogi, koło ogrodzenia. O, widzę, że baranki się spisują. Zastanawiam się, może by tak jeszcze jedną, nie wiem jak to się nazywa, baraniarnię postawić, czy owczarnię. O, owczarnia to w sumie taka fajna nazwa, mogłaby się tak nazywać. Może i tak to się faktycznie nazywa. No, nie do końca jestem specjalistą rolnikiem czy hodowcą, pomimo tego, że całe życie moje spędziłem na wsi. Ale no cóż, częściowo tylko widziałem, co sąsiedzi robili, bliżsi lub dalsi, ale samemu nie miałem okazji.
O. I teraz podmienimy tak tutaj. O, próbujemy, żeby zaparkować. Zobaczymy, jak się nam będzie parkowało z tym. A, jakoś może tą zgrabiarkę zaparkujemy. Przerzućmy sobie, o, o, o nie, tak do przodu. O, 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 no. Ta zgrabiarka, zastanawiam się, dlaczego ona tak dziwnie jeździ, już chyba wiem. Bo ona ma tylne koła, czy jedyne koła ma skrętne. One się skręcają jak same chcą. No może jest to ułatwienie w czasie jazdy do przodu. E, co jest? Ja wjeżdżam na prasę zamiast się podpiąć. Okej. E, mamy tak, na pewno trzeba zmienić rozmiar beli na sto pięćdziesiąt. I mamy zresetować licznik i tak, no, bela zrobiła już, znaczy ta prasa zrobiła już siedemset, siedemset beli. No, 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 to całkiem nieźle. Teraz włączmy rzut automatyczny. I z tego co pamiętam, teraz jak będziemy, jak zaczniemy pracować, to ona będzie nam samoczynnie owijała. Opuszczamy ładowacz, włączamy prasę i jedziemy. I zbieramy ładnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ile beli. Tak naprawdę powiem Wam szczerze, że się zastanawiam jeszcze, czekam na cenę jajek, żeby sprzedać w dobrej cenie, ale nie wiem, jakoś mnie przestały te kury już bawić w tym farmingu.
Zresztą w ogóle tak szczerze mówiąc, jak się popatrzy na to, co idzie, to na dłuższą metę zwierzęta wymagają dużo pracy, a wcale tak dużo dochodu z tego nie ma. W przeciwieństwie na przykład do większych ilości pól, gdzie wydaje mi się, że spore pieniądze są właśnie na... Nie wiem, czy tak jest w rzeczywistości, czyli że te uprawy zwierzęce są takie średnio opłacalne w stosunku do upraw roślinnych, czy po prostu to są tak właśnie powyceniane tutaj, żeby to jednak... Bo chwilami tak naprawdę się zastanawiam, czy nie są niektóre zwierzęta za nisko wyceniane, bo, no bo się nie opłaca nimi robić. To tak dla zabawy. Jakby człowiek patrzył pod tym kątem, żeby zrobić... Dobra, zrzućmy go tutaj. To bardziej by się opłacało po prostu duże pola. Jeszcze tak jak już teraz w nowym dodatku warzywa. No tak, tylko że czas, czas. No i zastanawiam się, co by było, jak ja bym tu warzywa posiał na tym polu. Jakąś marcheweczkę. Ja myślę, że lepiej może nie. O, czemu to nam tak zostawiło? Musiałem za wcześnie przejechać. Żebyśmy nie kombinowali, zróbmy sobie wjazd co drugie. I nic, nie będę wam przynudzał. Także jak się komuś podobało, łapka w górę i do zobaczenia.